Witam serdecznie wszystkie baranki. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie na październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Yy, mamy główną talię, mamy karty wyroczni i mamy talię dopowiadającą. Zobaczymy, jak to pójdzie. Główna talia. Zobaczymy, co w finansach, co w miłości i czego się nie spodziewacie. Co idzie do baranków dla nas? Co nam karty pokażą? Ok, październik dwa tysiące dwudziesty piąty, baranki, finanse. O, wow, dużo, <laughs> dużo energii jest. Paź, paź buław, dziesięć buław i, i szóstka buław. Czyli tak, może się zacząć coś nowego, tak? Jest ta energia pazia buław, bo czujecie się przeciążeni, dziesięć buław. I to, i to przyniesie zwycięstwo, wiecie? Tu się może coś udać, naprawdę, bo rzeczywiście, może to jest zmiana pracy, może, to, może myślicie o tym, że może zaczniecie myśleć o tym, żeby, żeby coś zmienić, żeby zmienić pracę, żeby zmienić, żeby, nie wiem, zrobić coś inaczej w swoim życiu, tak? Ale to będzie, to się wam opłaci, bo, bo jest to zwycięstwo, jest... Teraz zobaczymy, co tu jest dalej. Tak, jest taka trochę rozterka, tak? Jest, um, bo jest czwórka pentakli, to jest takie trzymanie się tego, co już mamy, bo jest bezpieczne. Ale, um, no ale może zacząć, war-, warto zacząć coś nowego, prawda? Zaraz zobaczymy, dopowiemy sobie, co tutaj... Dlaczego, dlaczego dziesiątka e, buław? Dlaczego? Dlaczego my tutaj mamy dziesiątkę buław? Siła. No jesteście silni w tym. Coś tutaj, coś, coś, to jest taka energia wytrwania w czymś. No i czasami dobrze, jak wytrwamy, ale, no ale czasami bierzemy na siebie za dużo. Może to jest i król pentakli. No tak, bo trzymacie się jednej pracy, bo macie tę wizję, chcecie dobrze zarabiać, prawda? Nie chcecie, nie chcecie tych zawirowań. Ym, myślicie, będę się trzymać tej pracy, to ewentualnie, to ostatecznie Dostanę to, czego potrzebuję, tak? Będę ciężko pracować, stanę się tym królem pentakli. To jest taka, król pentakli to jest energia mm, taka stabilna, bardzo uziemiona. To jest taka dojrzała, dojrzała energia, dojrzała osoba, która, która jest bardzo odpowiedzialna, ok? Może ta odpowiedzialność was trzyma w tym. Zobaczymy. No i tutaj to by się potwierdzało też te czwórka, czwórka pentakli, czwórka monet, że trzyma, chcecie się tego trzymać, no ale dlaczego ten ym, y, paś, y, paś różdżek? No tak. Ym, musicie, czego musicie się wystrzegać? Nie powtarzać y, jakichś schematów, przez które już przechodziliście, tak? Coś, co wydarzyło się w przeszłości. Te same schematy. Nie powtarzać ich, bo, no bo to piątka pentakli to jest bieda, tak? Czyli to jest coś, co nie wyszło, coś, coś, jakaś, to jest energia braku. Może dlatego też chcecie się trzymać tego, gdzie jesteście, chociaż niesiecie te dziesięć buław i już prawie w ogóle nie widzicie, gdzie idziecie, bo tyle na siebie wzięliście. Może to nie o to chodzi, może trzeba, trzeba zacząć coś nowego. Zobaczymy, skąd weźmie się ta, skąd bierze się to nasze, to nasze zwycięstwo. Ym, trójka yy, buław i piątka yy, kielichów. Yy, to, co ja tutaj widzę, jak czuję, musicie zadziałać. Musicie zadziałać, przestać patrzeć na te y, kielichy, które upadły, to, czego nie macie. Piątka kielichów to też jest energia braku, to jest tęsknimy za czymś. Może mieliście kiedyś inną pracę, może wszystko wyglądało inaczej. I, i, i patrzycie wstecz, co tutaj mamy. Patrzycie wstecz i chcecie, żeby było tak samo, ale to już nie wróci, dobrze? To już nie wróci, jeżeli coś działało w przeszłości, teraz już to, tego nie macie, straciliście tę pracę czy cokolwiek. Trzeba patrzeć w przyszłość, trzeba, trzeba zadziałać, bo to was prowadzi do zwycięstwa. To was prowadzi do zwycięstwa. No i dlaczego ta czwórka, czwórka monet, szóstka i dwójka pentakli. Okay, dużo macie tu pieniędzy, <laughs> energii pieniężnej, energii uziemienia. Um, No to jest znowu to samo, tak? To jest takie balansowanie. Może, może wy chcecie coś zrobić, chcecie coś zmienić, ale bardzo się boicie odejścia od tego, co już macie. Chociaż nie jest doskonałe to, co już macie, ale jest jakieś, macie jakiś dochód, coś tam się dzieje, więc zobaczymy. No, no tak wygląda dla Was październik. Będą te rozważania. Mhm. No dobrze, to teraz sobie sprawdźmy, co w miłości. Co w miłości? Co w miłości idzie do baranków? Co nam przyniesie październik? Jakie energie? Coś nowego. Wygląda na to, że nadchodzą zmiany, tak? Macie wieżę, macie asa pentakli. E, od czegoś odchodzicie, ósemka kielichów i jest jakaś energia um, um, rycerza, rycerza buław. Coś się zaczyna dziać. No dobrze. Dlaczego mamy... Dlaczego mamy wieżę? Hmm. Wieża przychodzi wtedy, kiedy, um, kiedy wszechświat uznaje, że potrzebujemy zmiany, ale my tak siedzimy w tym, co już mamy, że tej zmiany się boimy, nie chcemy wyjść z tego, co mamy, ale to nie jest dla nas dobre, to nam w ogóle nie służy. Więc wszechświat jakby przysyła nam tę wieżę, coś się wali, coś z zewnątrz, na co nie mamy wpływu, tak? Mamy koszmary, macie koszmary, tak? Są jakieś, są jakieś, no wasza głowa jest pełna obaw, ale, ale macie też um, asa pucharów, asa kielichów. As kielichów to jest coś, coś nowego, czyli też myślicie, też myślicie o początku, myślicie, bo kielichy to jest miłość. I tu macie następnego asa, tu jest as um, pentakli.
Co tu mamy? No tak, jeszcze siódemka kielichów nam wypadła. Czyli czujecie, jakbyście mieli, mieli dużo opcji. Nie wiecie czego, no ale co jest ważne tutaj, trzeba, trzeba jakby rozróżnić w tych opcjach, co jest tylko iluzją, a co jest naprawdę do osiągnięcia, albo no jest jakiś, stoicie przed jakimś wyborem, tak? Zobaczymy, dlaczego, dlaczego odchodzicie. Ósemka kielichów. Mamy króla pentakli i słońce. No proszę, no, no, no to wam się marzy, marzy wam, <laughs> marzy wam się słońce, marzy wam się spełnienie, marzy wam się coś nowego. Dlatego decydujecie się odejść. Jeszcze zobaczymy tego rycerza buław. Mm, no tak, coś nowego, jest jakieś działanie, myślicie o działaniu, bo jest y, dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy to jest ogromne zranienie i to jest też koniec, tak? To jest y, dziesięć, to jest pełny cykl i to jest koniec. Coś poszło nie tak. Coś poszło nie tak. Może na razie tylko o tym myślicie, bo tutaj macie y, dziewiątkę mieczy. Może to jest na razie w, naszej, w waszej głowie. Ale myślicie o tym, żeby zacząć coś nowego. No tak. Dwójka kielichów, miłość. Miłość, chcecie prawdziwej miłości. Może macie już coś na horyzoncie, co? I ten początek, zobaczymy asa, asa pentakli. No jest wisielec. Czujecie, że utknęliście. I y, macie czwórkę buław. To jest świętowanie, dom. Chcecie czegoś prawdziwego, tak? To, co macie teraz, czujecie, że to nie jest prawdziwe. To nie jest to, co, czego byście chcieli. Czujecie, że chcecie zmiany. Zmiany, gdzie jest prawdziwa miłość, jest dwoje szczęśliwych ludzi. Mm, no tylko musicie być bardzo ostrożni, bo macie siedem kielichów. To jest... No to są iluzje też, tak? To musicie, um, musicie, musicie, musicie rozróżnić. Kierujcie się sercem. Macie asa e, kielichów. Kierujcie się sercem. Co wam serce podpowiada, to róbcie. No. Dobra, zobaczymy teraz sobie, co, co do was idzie, czego się nie spodziewacie. Mam nadzieję, że to będzie dobra niespodzianka. Dużo zmian wam tutaj się szykuje. Zobaczymy. Co idzie do baranków? Jaka niespodzianka idzie do baranków? Pokażcie nam tę kartę. Bardzo śliskie są te karty.
Jeszcze raz w ten sposób. Jaka niespodzianka idzie do baranków w październiku? As mieczy, dziewięć kielichów i pustelnik. As mieczy to prawda, to jest odcięcie, to jest odcięcie ym, czegoś. To jest nowy początek. Macie trzy asy, macie asa kielichów, asa buław i asa mieczy. Czyli coś się kroi, kroi się <laughs> jakiś nowy początek u Was. Ym, dziewiątka kielichów to, to karta spełnienia, samospełnienia. Ym, czyli jeżeli rzeczywiście i, i, i pustelnik to jest takie um, oświecenie, tak? Oświecenie, takie spojrzenie w siebie też i no jeżeli rzeczywiście, um, co ja widzę, co się u Was dzieje, to rzeczywiście zacznie się coś nowego i to przyniesie tylko dobre rzeczy. Jakaś prawda może wyjdzie na jaw. No dobrze, zobaczymy sobie, dopowiemy sobie tutaj. Dlaczego as mieczy? Dlaczego as mieczy? Dlaczego mamy asa mieczy? Bo jest król mieczy i czwórka kielichów. No tak. Czwórka kielichów potwierdza waszą energię z czytania na miłość. To jest energia znudzenia, energia utkwienia w jakimś, w jakiejś sytuacji. Ym, takie nie chce mi się, prawda? Czyli siedzicie w czymś, bo z powodu różnych rzeczy, z powodu tego, z powodu przyzwyczajenia, z powodu, ja nie wiem, ym, zobowiązań, ale, ale coś, nie, coś jest nie halo, tak? Ym, Król mieczy to może być energia powietrzna, tak? Ym, bliźnięta waga wodnik. Y, to jest też taka dojrzała energia, to może być wasza energia. Król mieczy to osoba, która to jest, kieruje się inteligencją, nie kieruje się uczuciami, kieruje się logiką. To nie znaczy, że nie ma uczuć, tylko Tylko bardziej kalkuluję, tak? Bardziej, um, czyli może tak musicie spojrzeć na swoją sytuację. Musicie sobie zapisać y, y, plus i, plusy i minusy, jeżeli podejmujecie jakąś decyzję i, i wtedy zobaczyć. Um, no ale z drugiej strony pamiętajcie też, była sugestia, że macie się kierować sercem, tak? Czyli y, no przychodzi jakiś nowy początek. Dlaczego mamy dziewiątkę kielichów? Macie intuicję. Dziewiątka kielichów to jest samo, to jest miłość własna, tak? Kapłanka to jest, to jest, kapłanka, kapłanka ma ogromną intuicję, kapłanka jest tą silną kobietą, tak? To jest taka silna, silna energia żeńska. I co jeszcze? No i znowu y, czwórka pentakli, która już tam nam się chyba pojawiła i to jest takie trzymanie się tego, co, co mamy. Kierujcie się intuicją, podejmujcie decyzje kieru-, kierując się intuicją. Dlaczego jest pustelnik? Bo jest świat i są e, trzy buławy, trójka buław. Em, coś się kończy i jest czas wyruszyć nową drogę. Takie jest przesłanie. Zobaczymy sobie teraz um, karty wyroczni. Co Wam chcę powiedzieć. Jakie jest przesłanie dla baranków od kart wyroczni na październik dwa tysiące dwudziesty piąty? Inspiracja, otwarcie, otwórzcie się na nowe. Dajcie się zainspirować i pamiętajcie, mieliście dużo buław. Buławy to też jest inspiracja, to jest, to jest ogień, to jest działanie. I odwaga, miejcie odwagę. Także to wszystko. Wszystkiego najlepszego, baranki. Mam nadzieję, że październik em, będzie ciekawym miesiącem, że wszystko się dobrze ułoży. E, dziękuję bardzo i do usłyszenia ponownie.